Dobra, włączamy nasz, mój, znaczy, stopa. Jep.
Siemaneczko, z tej strony Kufix, po drugiej stronie jest...
Znowu PRZEMX zero. <laughs> Jaki, jaki, no.
A to jest kolejny odcinek z Wirtualnych Klubów.
Mów, mów. Jakie zaskoczenie, co nie? Znowu PRZEMX zero. Uuu.
No właśnie, chociaż było napisane w tytule.
<laughs> No. Dobra, coś mi tutaj poprzemieniamy troszkę strój, może tym razem weźmiemy stroje wyjazdowe.
Ok. Może tym razem
Da się zmienić mecz? Pucharowy ty zagramy, da się chyba pucharowy.
pucharowy? A nie lepiej liga?
Na pewno ligowy.
A.
Dobra, niech będzie ligowy jednak, no. Nie, nie będziemy się na razie bawić, nie będziemy się na razie bawić.
No bo kurde, trzeba kiedyś awansować.
Ty, normalnie te stroje teraz troszkę mi przypominają Real. <laughs>
Ło, no, fajne stroje.
Okej, dobra. Ruszamy. Dzisiaj gramy formacją cztery cztery dwa rąb szeroko.
Od razu wam mówię, że jak będzie się podobały te odcinki, to, to piszcie w komentarzach, że chcecie więcej.
Wypróbujemy.
To będziemy nagrywać więcej.
Dokładnie.
Bo nagrywa się fajnie.
Ale no bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, okej. Jep, o ty, obronił to.
A ja nie trafiłem, jej.
Teraz finezyjny. O, i obronił to.
A to jaki?
I teraz z daleka. A to już mi zgasł ekran. <laughs>
Witamy Państwa niezwykle serdecznie.
Zgasł mi.
Dariusz Szpakowski i
Zgasili mi.
O, gramy w, z Bayernem.
Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na mecz z nadzieją, że
Poznajesz
No okej.
wspólnie przeżywać będziemy wielkie emocje.
koszulki?
Poznaję. Panie, odbierz tą piłkę, no.
A teraz oszukał obrońcę.
Kurde, co za gnój. No nie, kurde.
Już blisko pola karnego.
<laughs> Ej, ty.
Zbyt pro.
Okej, okej. Ale czemu mnie tutaj nie było?
Aura nas nie rozpieszcza.
Okej.
Ależ...
Eee, eee, eee.
Ten na drugiej stronie.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
A to szalone.
Eee.
Z dwóch stron ich
Udanie
O, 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 o.
przejeżdżam.
przejął piłkę na połowie rywala.
No, no odbierz to Mongole, no.
Blisko było. <laughs>
Aż za blisko.
Ja już wiem, co ja będę dawał ten, jak będę robił dribbling, jaki, jaki ten, e, jaki soundtrack.
<clears throat>
<laughs>
Herbatka jest, jest mocz.
Takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Tak, herbatka plus trzydzieści do moczu.
No właśnie.
No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem.
Później łatwiej.
Do moczu. <laughs>
Nie trzeba się tak trudzić.
O, to podał do mnie.
Najlepsze podanie świata.
No, nie piętką, bo to za słabo jest, masz.
Efektowne to zagranie piętą.
Pżu.
No i do kogo to było?
O kurde.
<laughs> To, to był strzał?
Ależ złapał.
Nie.
<laughs>
No miałem tam podać, a on...
Ale mnie tam nie było.
A to, a to dzika bycz i...
O, o, jak się kiwa, jak się kiwa, o, o, o.
Te boty to są takie picze. Ja kurde.
Świetnie się ustawił i
Bot, nie
Do mnie,
przejął piłkę.
próbuj być top.
do mnie. Ale podał.
No, udało się przejąć.
Nie, no nie mogę ich podania.
No i patrz, no.
Następnym razem chyba zagramy co innego.
Traci piłkę.
Tak, być może. Dobra, o, o.
Bramkarz całkowicie obrończył. No, będzie gol.
No szczerze.
No.
Zdobywają bramkę.
Brawo. Dobra, jest jeden zero.
I, I teraz fapiemy, czekaj, jak to było? <laughs> Fapiemy obydwoma rękoma.
Jest końcówce poradzi sobie z obrońcami.
A ja tylko tak pokazywałem. Czy, czy, czy. Palcem.
Nie no, ale była jakaś, nie pamiętam czym to się tak...
Nie do końca udana interwencja.
Coś tak naciskało.
Obronił uderzenie, ale znakomicie
Spacja to było to, to z dwoma rękoma, to chyba były palce.
No chcesz fapać?
ustawił rywala, zdołał dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
Była taka cieszynka, co jeden tak ręką, tak leciał i tak fapał sobie. Ale piękne to było, jakby tego nie trafił, to by od razu wyleciał z naszego składu.
Czternasta minuta i pierwszy gol w tym meczu.
Chociaż to bot.
No. Pięknie.
Tu, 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 tu. No, no, o, jest. Przeszedł.
Czy to wykorzysta?
Tu, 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 tu.
Jest okazja.
O, dobij!
Okazja.
Aaaa!
Oje. Jaki strzał. Z woleja.
Pięknie. I teraz czekaj, da się fapanie?
Ja to pokazuję, jak to się robi.
Nie, nie da się. Wygrywamy dwa zero.
Pierwszy gol w klubie.
F C Banan kontra F C Lopez.
Zaraz wyjdą, zobaczysz. A jednak nie.
No wyjdą. Be- jak będzie trzy zero to wyjdą, bo wtedy walkowerem tyle samo się przegrywa.
A no.
Zazwyczaj tak robią. Jak gram w sezony samemu. Ale nie w tych wirtualnych klubach.
Ja, ja tak nie gram samemu.
O! Jakie podanie!
Niecelnie, tylko to wykorzystać. Uwaga, zacentrował w pole karne.
Nie ma. Jak to?
O,
Piękny gol.
Nasz bramkarz to jest normalnie...
Adrian nadszedł, no.
O... Kto to jest?
Adrian. <laughs>
Kto to jest? O, no i zamiast do mnie podać tutaj... No, ale...
No oni mnie dośrodkują jakoś, a nie tam się kurde kiwają.
Przejdzie w obronie i koniec ataku.
Kiwają.
Dobra.
Tu, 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 tu. No, no klikałem od razu, by to środkował.
O, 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 możesz... No ale...
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Troszkę tak...
Czy lekko? No panie, siły trochę, no.
No ale co poradzisz, no.
Mój to jest taki nieogar.
O!
Ten piłkarz.
O!
Ferrari.
Tam, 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 tam.
Czy to wykorzysta?
O!
Ma trochę wolnego miejsca do
Trzy.
O!
oddania strzału. No i piłka wyszła
Tyle
Za dużo tego o.
za pole.
strzałów mam, a gówno trafiam.
Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego.
Dobra, uwaga.
A ja jeden strzał.
Była szansa z rzutu rożnego, ale nie wyszło.
No kurde.
Niedobrze.
Nie wiedziałem, że to będzie aż tak cel.
Oj, bardzo niedobrze. A nie, jest tam jeszcze ktoś.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Tu do mnie podaj. Do mnie.
No głupia bycz, dzięki.
Chciałem, żeby do mnie podał, ale... O! <laughs>
A nie.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Nie, nie za ładne podanie. Za dużo tych wspaniałych podań.
No.
Sweet pasów. O Jezu. <laughs> Ja tylko chciałem sygnalizować, byś mi podał, a ty mi podałeś.
Niecelne podanie i za chwilę wznowienie.
<laughs> Się tego nie spodziewałem.
Do kogo zagrywał?
O, kogo? A, nasz
Aut dla rywali.
Nasza.
wywalczyłem.
Nasza?
No.
I piłka po główce na aut.
Tak, nasza, okej. Ej, gdzie ty tutaj koło mnie, no?
Gdzie? Gdzie, gdzie podał, no?
O, e, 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 e. Do mnie mógłbym. Prawie, że nie kryty.
Tu, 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 tu.
No!
A.
Chciałem podać już od razu, ale...
Jest obrońca, gdzie być powinien i znakomicie blokuje.
No właśnie widziałem.
Oj, niedobrze.
Czy to wykorzystać?
Podaże skończyłem. No nie.
No co za...
Gol i wyrównują.
No zastoję się gapi, no ja pierdzielę.
Patrz, nawet, nawet się nie raczył rzucić.
Jeszcze się pobrudzi. Głupia bycz, no. Kurwa.
Dobra.
Ja jak bot.
Okej. Rozpędzamy się.
Ja tam jestem, żeby nie było.
No, będzie gol.
No.
Wkręciłbym.
Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny.
Gdyby tam nie stał, by było dobrze.
No, nie był to udany rzut rożny.
No i... Trochę za mały jestem.
Ferrari.
O kurde.
Wow.
Piłka opuszcza boisko i
Nie, <laughs> o moja morda.
Jaki karate.
pola.
Nie wiem.
Ej, wjazd, czerwona.
Sędzia gwizdże, jaka będzie decyzja.
Tak!
O, ten co strzelił.
Czerwona kartka.
Nie macie.
Sędzia miał tutaj całkowitą rację.
Nie macie
Żegnam.
Niebezpieczne zagranie, zupełnie
pedalcie.
I co, grają o jednego mniej.
nieudany ten ślizg. Mało nóg nie połamał.
Haha.
Przejmę to.
Odejdź, bo będzie na spalonym. No ty kurde. No i spalony był.
No co za gówno.
Minimalny.
A bo ja wiedziałem. Chociaż nie mówiłeś.
Mówiłem.
Ale ja nie byłem pewien.
Zawsze tak jest. <laughs> Jak nas sfaulował, patrz, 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 patrz.
<laughs>
<laughs> A czy on go w ogóle dotknął?
Nie. Ale brutalny był ten faul.
O, ej, no biegnij, no co on robi?
Stojał.
Dobiegłby, to, to stojał właśnie, no.
Stoją. Stoił.
O, widać, że herbatki Serrano nie zrobił. <laughs>
No.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Ja to już drugą piję, więc...
Hmm. Koks, że cię jeszcze
Żeby nie było, jest trzynasta godzina.
Próbował udanie, ale nie opanował.
stać? Ile to kosztuje?
Stać.
Milion coins?
No, może być groźnie.
<laughs> Dwa.
O.
Podanie w pole karne. Czy jedna z drużyn gra w osłabieniu?
O, nawet mój gol. Kurwa.
Zresztą to osłabienie było trochę na życzenie. Na pewno faul był bezmyślny, a sędzia dość surowy.
Nie ma... Nie ma jarania się swoim golem.
Ale piękny.
To dzięki mnie. A ty tylko dostawiłeś nogę i dobitka była tam.
To był piękny wolej. Co ty chcesz?
<laughs> Jaki tam wolej.
No nawet mi pokazało. Plus pięć do woleja.
Wow.
No kurwa.
No nie, chciałem się zabawić.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
<laughs>
<laughs> A, a jak pięknie, jak pięknie wjechał.
Zabawić to do burdelu.
Opanować piłkę. Jest miejsce, żeby dośrodkować.
Tam jeszcze... No, patrz jak on podał,
<laughs>
Może być groźnie.
widziałeś to?
Rzut!
Widziałem.
No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia.
Ej, dobra, tu, tu, tu! Ej, ziomek, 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 ziom...
Tu, tu, tu.
No, ziom... No, no, byłem sam, no.
Sio, sio, sio. Kurwa.
Byłem do jasnej cholery sam. O.
Kołysankę śpiewasz.
O. Dawaj to.
A jeszcze ładnie.
Eee.
<laughs> Jak całe boisko będzie biegał.
Blisko pole karne, może strzelać.
A ja na spalonym.
Przychodziło się te różne treningi tutaj.
Need for Speed.
Need for Speedy tak samo.
Napadzie od klawiatury. No fuck.
O!
Dobre przejęcie w obronie.
No.
Brawo.
Myślałem, że to dojdzie, ale...
Podaj pan.
O!
Musi być bramka.
No!
Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę.
Wywalił się.
Całkowicie nieudane zagranie.
Jak tak można?
Górą bramka znowu w tej sytuacji i wciąż mamy remis.
Już widzę ten odcinek, co to będzie.
Co to będzie, co to będzie? No podaj mnie to. Nie, bo jak ja podejdę tam, to mu zabiorę.
Tego wykorzysta.
I trzy.
Strzał.
I trzy.
Brawo.
Jej.
No widzisz, ja tylko wpisuję asysty ciągle, no. <laughs> To się poganiamy. Co, co?
Obrażam, foch.
Czekaj.
Foch.
No kurde, weź coś zrób.
<laughs>
Bardzo sprawne rozegranie przez pozycję gola zawodnik.
Chciałem ci wjechać z...
Pobieg.
Bronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki.
Nie miałem kontroli nad... Ja bym nie chciał. Ja wolę asysty, ale nikt mi nie podaje.
Udanie odbija bramkarza, ale wciąż piłka w grze.
Tu podaj do mnie, do mnie, do mnie, podaj do mnie, do mnie, jest! <laughs>
No, wybrał ciebie. To pewnie przez to, że gola. Że...
Eee...
Panie, do środku pan wreszcie.
Eee...
O.
Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
Chciałem dośrodkować.
Adrian. O Jezus. No nie no.
No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć.
O, to strzelił.
To był strzał?
<laughs> Tak.
Okej. Niech tak będzie. No bo skończ kiwać się, no.
Strata i przy piłce rywale.
To tylko PRZEMX potrafi. Driblingować. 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 Mówię jak ciota, ale dobra.
A.
Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Dobrze.
Ja jestem na drugim skrzydle.
O, ale czemu do mnie podał? Do tamtego trzeba było najpierw.
Ale znakomicie przechwycili, uderza!
O!
A, rożny przynajmniej.
Niewiarygodne, udało mu się obronić.
Chciałem lobnąć, wiesz? I tam gdzieś dośrodkować, żeby tam gdzieś...
Wygląda na to, że ta piłka go trafiła niechcący.
Domyślam się.
A.
No nie tak mocno.
Często stałe fragmenty zmieniają wynik meczu, ale nie tym razem. No i strata piłki.
Dobrze. Czekam, muszę dobiec.
Muszę dojść.
Dobra, muszę dojść.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił.
Na drugi słupek. Uderz rogalem na bliższy słupek.
Mamy centrę.
Adamiakowa! Kurwa.
Tylko nie na spalonym.
O!
Ja pierdolę.
<laughs> Jak mu wjechał.
A przed...
No jesteśmy lepsi, no co to ma być?
Być. Co to ma być?
O, no i zamiast do mnie podać prostopadłem, to się obijał.
Dobra, jak zadzwonię jeszcze raz, to...
Okej.
Dobra, czekaj, <laughs> już.
Czy to wykorzysta?
Wow! <laughs> Dawaj mi piłkę. <laughs> Jak ich wszystkich okiwałem.
O Jezus Maria, taka szmata wpuszczona.
Masz rację.
Aż, aż Szpakowski mówi, jaka szmata wpuszcza.
Wygląda jak mopsik, ale zaliczył strasznie.
<laughs> Wygraliśmy?
Dobra.
Już?
No i mamy zwycięstwo.
No, cztery dwa.
Ha!
Wspaniały początek, zwłaszcza że chcieli zakończyć ten sezon na czele tabeli.
Mam zwinność. Zagraj w deszczu. Wow.
Pięknie.
Odblokowałem osiągnięcie.
Na dziś to wszystko. Żegnamy się z
Zagraj w deszczu. Ty
I znowu jestem
Państwem Dariusz
zawsze...
zawodnikiem meczu.
Ty zawsze masz oceny dziewięć cztery.
Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Mam strzały celne pięć, a niecelne dwa.
sześć punktów.
I bramki jeden.
sześć punktów.
No i co, panowie i panie? Kończymy ten odcinek. Już wam nie będziemy przypominać o tym, że możecie z nami grać, bo to już było w poprzednim odcinku, odcinku i tak dalej i tak dalej.
No. Na samym początku filmu, odcinku też.
Też? No to też było, widzicie. <laughs> Nawet zapomniałem. <laughs> Uch, to moja pamięć już teraz w tym wieku, jejku, co to się dzieje? Starzeję się, panie.
Czas.
Już się starzeję.
No.
No niestety.
Już jest bardzo dorosły wiek.
No. Już trzeba sobie kopać dół.
No.
<laughs> Niestety.
No trochę tak.
Okej, dobra, koniec tych żartów. Wygraliśmy kolejny mecz. Panowie i panie, jest y, znakomicie wręcz.
No. Smocz.
Tak, być może zdobędziemy mistrzostwo.
Kto wie? Jeszcze osiem mecz?
Kto kto wie, co kto wie, to, to, to jest po prostu już nieuniknione.
To musi... To jest nieuniknione.
Mamy formę. Przegrana, zwycięstwo, zwycięstwo.
Właśnie.
Puh.
Będzie pierwsza liga.
Będzie, mamy pół gwiazdki, yeah!
O, jest mocz.
<laughs> Tak, mocz, mocz, mocz. Mocz, srocz.
To pewnie od tej herbaty.
Żebyś wiedział. No i dobra, my się z wami żegnamy. Kolejny odcinek FIFA z wirtualnych klubów razem z Kufixem.
<laughs> Już chciałem powiedzieć playerem.
Mam rację? <laughs>
Patrzę na swój nick.
Tak, tak, tak. No i co, żegnamy się.
No to yo, narka.
Szparka.
Yo.
No. <laughs>
Yo.
I wanna do my own thing, but I think I follow the trend. It's been suggested, maybe I wanna be your best friend. Yeah, yeah, blind in my eye holes and just trying hard to see. I can tell by your middle finger that you're warming up to me. Yeah, yeah.